I zastanawiać się, gdzie odprawię w piątek mszę. A w sobotę szykować się do pielgrzymki i za tydzień w niedzielę po mszy świętej. Kto wychodzi, wychodzimy. Odlot. Jako łaska tak przyjmuję z pielgrzymki przyszła po jakimś zobaczeniu w różnym świetle zdarzeń. Nie ma potrzeby, żebym się udawał na pogrzeb pani Krystyny gdzieś tam pod Salzburg do Austrii. Większe dobro spełni, jak w tym dniu, w dniu pogrzebu. Mają być dwie msze święte pogrzebowe w czwartek, a pogrzeb sam w piątek, w miejscu, które zostało mi przysłane. Większe dobro spełni, kiedy w dniu pogrzebu, tak przynajmniej przyjmuję, odprawię za zmarłą, byłaby trzecia msza, trzecia msza rekwiem, to by był piątek, za świętej pamięci Krystyny w dniu pogrzebu. I tak jak te wszystkie trzy msze święte, od kapłana i wiernych, to znaczy jak to się tam dzieliło, kto zapisał, kto, no wiadomo, że ja odprawiam, no ale nie jesteście w tym jakąś masą taką upadłą, którą się prze, przewala, tylko jak worek ziemniaków, tylko, tylko ta intencja jest. Napis, tak ją będę składać od kapłana i wiernych. Większe dobro i mniejsze narażenie na zło. Mniejsze narażenie na zło. Nie można być księdzem w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek pięć procent. Albo się nim jest, albo się nie jest. Nie ma mi potrzeby jechać do miejsca osób, którzy nie przyjechali nigdy do Baranowa po mojej eksmisji tutaj. I mąż, i żona. Żony już nie ma, jej duszy nie pomogę, lepiej jak składając Najświętszą ofiarę, a nie narażając na męża, żeby wszedł w pokusę, że dzięki jego działaniu wobec biskupa Madrigala zrobimy z księdza księdza, żeby był prawdziwym księdzem, żebyśmy mieli sto procent pewności. Nie ma powodu mi tam jechać. Tym bardziej, że ów pan, w, mimo że w żałobie, to żałoba tego nie usprawiedliwia. W ostatnich słowach, które do mnie pisał, obraził mnie. Ksiądz Michał Woźnicki nie jest narcyzem i nie jest też opierdliwy czy upierdliwy, kiedy się przy pewnych rzeczach upiera. Jak ktoś wie, jak to jest po niemiecku, no to dobrze, że wie, że ja jestem Polakiem. Chciałbym, żeby moje ciało spoczęło mimo wszystko w Polsce, na cmentarzu w Polsce. Nie ma powodu gonić za Polakami kosmopolitami. Nie ma powodu. Jeśli Najświętsza Ofiara ma znaczenie, to świętej pamięci Krystynę dosięgnie. A dla pana Sławomira daj Boże nauczka. Polacy, którzy wyjeżdżają na zachód, stają się bardzo pyszni.
Oczywiście jest to ubrane w tą formę eleganckiego polite, ale kryje się za tym pycha. Pycha, zwyczajna pycha. Płynąca z tego, że coś więcej mam. Nie ma takiego powodu. Tym bardziej, że rzecz ma się dziać w czwartek o szesnastej pod Salzburgiem dwie msze, rekwiem, które odprawi jeden ksiądz i drugi. Oczywiście nie ja. Ja mam odprawiać, no bo chcę, prawda? Jako ten dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent ksiądz. Odprawić w nocy w czwartek, jechać pod Salzburg, zostać na piątek, bo tam pogrzeb o jedenastej i zastanawiać się, gdzie odprawię w piątek mszę. A w sobotę szykować się do pielgrzymki i za tydzień w niedzielę po mszy świętej. Kto wychodzi, wychodzimy. Odlot. Chciałem się przypodobać panu Proskiemu, bo się zaangażował wobec biskupa Madrigala, że zrobimy z księdza Woźnickiego prawdziwego księdza. A róbcie sobie. Róbcie sobie. Jak coś, to poszukajcie innych frajerów.